Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z drogi do pracy, idę właśnie na zajęcia, ale na terenie kampusu na uniwersytecie zobaczyłem roślinę, która jest bardzo znana i wiadomo, że jest jadalna, ale mało kto ją właściwie zbiera. To jest tasznik. <clears throat> Popatrzcie, ten tasznik zwykle znacie w takiej postaci, w postaci kwitnącej, albo jeszcze potem będzie miał takie owocki w kształcie trójkącików, za wcześnie na to. Natomiast niedostrzegane są rozetki liściowe. Popatrzcie, te rozetki są bardzo duże czasem i naprawdę można dużo fajnego jedzenia zebrać, bo potem łodygi robią się twarde, także zbieramy te rozety. One pojawiają się czasem już w zimie, także możemy nawet znaleźć tasznik, który nadaje się do jedzenia w lutym, w marcu, w kwietniu. Teraz mamy kwietnia i wtedy to jest jakby ostatni moment, kiedy przed kwitnieniem tasznika można go zebrać. Oczywiście jest to miejsce publiczne, więc tutaj pasuje tą roślinę obgotować, nie będziemy surówek robić, bo tutaj mogą być psy czy jakieś inne zanieczyszczenia. Natomiast jest przynajmniej daleko od drogi. I popatrzcie, że liście są takie z zębami jak liście mniszka, no ale różnią się trochę. Wezmę, popatrzmy, tutaj jest mniszek. Mniszek ma inne ząbkowanie, takie jakby do tyłu zęby. Może zerwiemy listka i porównamy. Oczywiście liście mniszka są bardzo zmienne, są często takie delikatnie owłosione, a tasznik jest nagi. Popatrzcie, no duża różnica. Zresztą jeden i drugi jest jadalny, także nawet jak się pomylicie i zerwiecie jakiś listek mniszka, też się nic nie stanie. Na trawnikach nie ma żadnego gatunku ząbkowanego, który jest trujący. Można to, co na polskich trawnikach rośnie i ma takie ząbkowane listki, po prostu wrzucać do zup, do różnych potraw. Tasznik jest rośliną bardzo cenioną w Azji, szczególnie w Chinach i w Japonii. W Japonii jest jednym z 7 wiosennych ziół jedzonych z ryżem na 7 stycznia, siódmy dzień po Nowym Roku. Natomiast w Chinach tasznik jest szczególnie ceniony w Szanghaju. W Szanghaju można bardzo łatwo znaleźć pierożki nadziewane tasznikiem. Tasznik występuje w Chinach na polach w dużych ilościach i jest nawet wysiewany, czyli on jest uprawiany jako roślina uprawna.